I can face the battle that's in front of me. I won't be overcome by the darkness. Push me farther.
Cześć, z tej strony Sanek, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na początku dwieście czterdziestego siódmego mixtape'u, miksowanie szóstego siódmego bonu w naszyjniku z U S. Po miksowaniu jeszcze będzie otwieranie e, skrzyni z wieży, skrzyni rankingu wieży dokładnie, a w naszyjniku w szóstym siódmym bonie celuję, żeby najlepiej wbiło osiem na metki, jeden na bossy, ale jak nie wbije, to może też wbić. O, i wbiło cztery od ataku bossów, czyli to jest prawie max, pięć na bossy jest max. Taki talizman w tamtym czasie gdzieś koło dwustu ponad chyba wonów był, pięć na bossy, a takie cztery na bossy gdzieś sto coś, więc jakiś hajs tutaj wpadł. I tutaj kontynuując, nowy naszyjnik i celuję tak, albo w pięćdziesiąt wartości ataku, albo osiem na metki, albo pięć na bossy, albo najlepiej, tak jak już powiedziałem, osiem na metki, jeden na bossy, bo taki naszyjnik najlepszy według mnie do szaty aury, żeby mieć te pięć szycia, jeden na bossy i tam w, w bonach jeden pięć zawsze celuję w H P, kryt, strzały, omdlenie, może kiedyś mi się to uda wbić, nie wiem, ale zawsze będą jakieś bonusy kozak do szaty. I ze skrzyni za zajęcie pierwszego miejsca wieży Sunga Mahi, skrzyni rankingu wieży po otwarciu poleciał talizman plus sześć, o kamień rytualny, będzie rękawica wytwarzana, może trzydzieści plus minus wonów wpadnie. Ze skrzyni umiejętności konnych poleciała księga losowa i dodawanie i dodało silny w walce z potworami Zodiaku, a i blisko było, silny w walce z potworami normalnymi by było lepsze i tysiąc gaja na skill, jeden, na jeden punkt na skill, czyli po dziewiętnaście tysięcy, łącznie trzydzieści osiem tysięcy. Poleciały zmianki z B, no to miksowanie sztyletów Zodiaku, celowanie, żeby biło gdzieś plus minus czterdzieści średnich i w tamtym czasie nie planowałem robić sztyletów na ninja, tylko na handel, zawsze żeby to jakieś wony wpadły. Wbiło trzydzieści trzy średnie, dziesięć kryta i to zostawiłem. Sprzedałem to za chyba dziesięć wonów czy więcej. Tutaj miksowanie, mają Bogo, naszyjniku z U S i farcik, trzydzieści pięć wartości ataku i dwa na bossy. Jakby tu było, wbiło pięć na bossy i trzydzieści pięć wartości ataku, to taki by był drogi naszyjnik, parę set wonów, ze trzysta jak nie więcej.
Sztylety Zodiaku zostają dalej do miksu, tutaj miksowanie mają błogo, pancernego hełmu i celowanie, że wbiło pięćdziesiąt wartości ataku, zostaje do miksu. A tutaj już jestem na Dongan, u mistrza trzy będzie próba na wytworzenie rękawicy, siedemdziesiąt pięć procent i ta rękawica ma sto piąty poziom, ale nie sugerujcie się tym, bo rękawicę możecie założyć dopiero na pierwszym levelu czempiona. Jak udało wam się zrobić misję tutaj na licencję na rękawicę, po użyciu tej licencji dopiero wam się odblokuje slot, którą rękawicę możecie założyć i udało się wytworzyć rękawicę na Inta, dokładna nazwa ochronne rękawice. I na live padło pytanie, czy nie wytworzę na zamówienie wężowych rękawic na Inta. To mówię, ulepszę, zobaczę, może się uda wytworzyć. I teraz będzie ulepszanie tej rękawicy, ochronnych rękawic i później próba na wytworzenie rężo-, wężowej rękawicy. I tutaj na tą wężową są inne ulepy.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up,
A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania pięćdziesiąt S M. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba i zostanie wyłoniony jeden zwycięzca, chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię. I tutaj rękawica na zamówienie została wytworzona, ale niestety co się później okazało, że ta osoba, co miała kupić, kończy grę, ale teraz jednak się okazało, że gra dalej, ale to mniejsza z tym. Tutaj miksowanie na silniku z łez mają błogo zmiksowało, więc ja w szoku, bo to jest bardzo mała szansa na miksa. A to też materiał z ulepszenia, klipsy w jednej to mgły, może w końcu da się wbić na to plus dziewięć, podręcznik na plus osiem siedzą. I teraz tak, kolejny podręcznik na plus dziewięć, nie wiem, która to próba dokładnie jest i niestety niepowodzenie, no to znowu zabawa w ulepszenie, góra dół, góra dół, może w końcu ulepszy na te plus dziewięć.
ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, Your eyes are filled with stars.
Dwie próby na plus dziewięć niepowodzenie, podręcznik na plus osiem siedzi i podręcznik na plus dziewięć siedzi w końcu. Mówiłem, że to kwestia czasu, zanim te kolce nie siądą na plus dziewięć, gitara, teraz tylko coś wymiksować dobrego. No co, strzały, diabły, półludzie. I klipsy zostałem do miksu, kwestia czasu znowu, zanim czegoś nie wbiję tam dobrego i nie pójdą na handel albo nie zostawię. A tu też otwieranie skrzyni za zrobienie enigmy, nic ciekawego nie poleciało, jakaś łapka, pigułka krwi i tu też opening, otwieranie skrzyni wodnej i celowanie, żeby poleciało jakieś włókno i poleciało, ewentualnie skrzynia ksiąg zwierza może polecić, jakiś kor jeszcze surowy, o. Do Metina dali jeszcze coś takiego jak sakwę Gaja, można do niej dać maksymalnie dziesięć tysięcy waluty Gaja i tutaj otwierałem sakwę na Sankuse, żeby mieć walutę na wytwarzanie wężowych ostrzy, żeby mieć <laughs> rzuty na, na rzuty na perfy. I niestety tutaj kolejne skrzynie nimfy i nic ciekawego nie poleciało. I w mixtape'ie nie mogło jeszcze zabraknąć openingu, otwierania połyskujących muszli, celowanie w białe połyskujące perły. W tamtym czasie jeszcze koło tam lekko ponad pięć wonów, aktualnie na Polsce też coś koło tego, tyle samo co w tamtym czasie w grudniu, pięć coś, widziałem pięć siedemdziesiąt, pięć pięćdziesiąt, taka biała.
Z pierwszych dwustu połyskujących zero białych, a tutaj z kolejnych dwustu trzy, więc raz lecą, raz nie lecą te białe. A tu też otwieranie skrzyń płatków śniegu. Podczas eventu płatków śniegu się tu dropiło te skrzynie za zabijanie mobów, takich bałwanów. Trzeba było pięć różek odebrać sobie co dwadzieścia cztery godziny, zamieniały się moby w bałwany. Na różnych poziomach chyba róż, różna ilość mobów była, ale na czempiona na pewno miałem osiem bałwanów, czyli osiem szkat. I tak jak widzicie, ataki, obrony, zmianki, no bo S B to tam może się nie przydają liderki, ale są jeszcze inne rzeczy. Fasolki zielone, pakiety kamieni duszy, zielone poty.
Around, so I tell you, I hate it the way I force myself to breathe. I kill myself to feel again. I just wish it was a better way to keep my mind from your therapy. Cut the noise, but I'm not used to silence. Hear your voice and I've lost all my balance. Won't let this awful memory fade away. Tired of living hours on you anyway. I'm ready, mistake me, can't wait to Paris I can't feel a thing when you're around. So I tell you, I hate it the way I force myself to breathe. I kill myself to feel again. I should've never let you in. I should've never let you. I can't reject you. I try to together like please. I can't forsake you. On the throne of sensible case. I'm ready, mistake me, give way to Paris. I've lost much more than I could give. I told you I hate it the way I've loved myself to this. I kill myself to feel again.
I tak jak widzicie, drop był mega z tych skrzyń płatków śniegu. Jedyny minus, że nie można tego stakować, ale to i tak mega ten drop był, więc jakoś się to pomieściło. I tutaj wbiło maksa, zamiast pięćdziesiąt wartości ataku to pięćdziesiąt wartości magicznej. Szkoda właśnie mi to teraz miksować, zostawiłem to w tym hełmie. Może to kiedyś sprzedam, zobaczę, może to ktoś zmiksuje na do, hełm do P V P, na magiczną klasę. A tutaj jeszcze zmianka z B w klipsy, ale to przez to, że nie chciałem sobie platformy zblokować, bo jeszcze w tamtym czasie mi się blokowała, dlatego unikałem odpalania innych kont i latałem tylko na sanku, ewentualnie sanku i szamanie, się tepałem czasami tylko.
The master of my sea. I was
Looking from my youngest, taking my psyche to the masses, writing my poems for the few that look at me, taking me, shaking me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Wbiłem Alastarowi osiemdziesiąty pierwszy poziom, rozwinąłem go, teraz mogę do niego dodać trzy skille i polecam taką opcję, jak ja to robię, czyli wbijać sto piąty poziom Alastarowi i jak ma osiemset sześćdziesiąt dni zmiksować go, później na typ szósty albo w górę, no albo od piątego do ósmego, siódmy, ósmy można tego przez miksowanie wbić i jak ma osiemset sześćdziesiąt dni wbijacie, e, petowi potem typ i siada wam nawet ponad trzydzieści procent P Z A. Otwieranie jeszcze skrzyni umiejętności konnych i celowanie w losową umiejętność, potem dawanie do konia i celowanie, żeby dało i liczyć na to, żeby dało silne w walce z potworami. Miałem jedno małe błogo, tego nie nagrałem, ale zmiksowało bonusy w naszyjniku z szóstym, siódmym bonie, ale i tak zostaje do miksu, a tu już otwieranie szkat. E, To są szkaty, które wydropiłem z Wielkiego Mistrza Achtrina w jaskini Gnoli na trzecim poziomie, to jest ten ostatni boss, na niego działa mrok i silne diabły. I tutaj otwieram tych szkat i celowanie, że poleciało E Q, e, na O D P albo na Inta, czyli Edytu Słońca z podwójną precyzją i poleciały jakieś itemy, o, ale niestety pojedyncza precyzja, szkoda.
You made me a believer, a believer. You break me down and build me a believer, a believer.
I tutaj sprawdzanie, czy kolia da pojedynczą czy podwójną precyzję. Na plus zero taka kolia musi dać dwa precyzji, na plus jeden trzy precyzji i na plus dwa cztery, to wtedy wiadomo, że podwójna precyzja. A tutaj w tle próba ulepszenia pancerza na potwory widzowi na plus dziewięć, zobaczymy, czy się uda i frunę sobie po podręcznik do kowala. Niestety nie udało się zbroi wbić na plus dziewięć, szkoda. Tutaj już odbieranie nagrody za malej grupową, pierwsze miejsce, czterysta waluty Gaja, polecam sobie na malejkę chodzić z waluty Gaja co tydzień zgarniać. A tutaj jeszcze codzienne prezenty, odbieranie nagród w grudniu, codziennego prezentu, trzy ataki, o.
You promised.
Żeby odbierać codzienne prezenty, trzeba było mieć trzydziesty level i oddane zęby orka i bardzo fajne nagrody też były, jakiś amulecik od Pał był. I tutaj jeszcze materiał, ulepszanie talizmanu mroku, może się uda wbić tymi magicznymi, jest plus sto osiemnaście, oby jak najwyższy poziom wbiło, plus jeszcze oprócz mojego ulepszenia będzie jak ktoś ulepszał nie do handlu magicznymi.
I've given my life up just to see you alive. It's everything I want to be good in your eyes. Tell me, is it wrong? I just love it how it hurts. Tell me, is it wrong? Wish it for the worst. Maybe in the end I'm just a body. Did you know that you've been sleeping with a zombie aside? I've given my life up just to see you alive. It's everything I want to be good in your eyes. I've given my life up just
I po piętnastu magicznych kamieniach udało się wbić chociaż na ten jeden plus wyżej, czyli sto dziewiętnaście. I tutaj na koniec jeszcze szybka informacja dla osób, które może o tym nie wiedzą. Dodali do I S U drugiego lutego BiletPodróżnika. Za siedemset dziewięćdziesiąt S M możecie się przenieść na jaki serwer tylko chcecie, to macie je podane. I życzę wszystkim miłej gry i pozdrawiam.
Je suis l'agréable mensonge, t'apporte des
Pierwszym zwycięzcą zostaje Evil, a drugim Dawid. Gratulacje, mam nadzieję, że kupon się przyda. I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
pour toi, celle qui te supplie tout bas de faire le bon choix. Moi, je n'irai jamais te dire de penser deux fois avant d'agir. Ma conscience se balance entre un fou et un ange. Il veut mettre le feu, posséder mon âme. Elle est prête à se brûler pour m'épargner des larmes. Je suis le chemin facile, pourquoi faire un détour quand on peut couper la file? Je suis le pouvoir et la rage, jamais prisonnier, jamais saint, jamais sage. Il ne voudra jamais ton bien, entend les conseils de celle qui te tend la main. Elle veut bien faire aller ses ailes, la vertu est tellement cruelle. Ma conscience se balance entre un fou et un ange. Il veut mettre le feu, posséder mon âme. Elle est prête à se brûler pour m'épargner des larmes. Ma conscience se balance, elle pardonne ou elle venge. Il veut mettre le feu, posséder mon âme. Elle est prête à se brûler, brûler, brûler.
I to by było na tyle, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!
Je suis l'agréable mensonge, ta porte de sortie quand la vérité te ronge. Je suis ton arme idéale, j'effacerai la ligne entre le bien et le mal. Je suis celle qui parle pour toi, celle qui te supplie tout bas de faire le bon choix. Il ne voudra jamais ton bien, entends les conseils de celle qui te tend la main.